Cześć, witajcie. Ostatnio pokazywałam Wam metodę na obliczenie średniej bez skrajnych wartości. Wybrałam do tego funkcję średnia warunków i ona liczyła to ok, z tym, że nie zadziałałaby w sytuacji, kiedy byłoby więcej niż jedna taka sama skrajna wartość, tak? Czyli na przykład gdyby były dwie wartości maksymalne, to funkcja już by źle to obliczyła. Natomiast Łukasz wymyślił takie rozwiązanie, które zadziała zawsze dobrze i co ciekawe, składa się ono z funkcji, które na pewno świetnie znacie. Oddaję głos Łukaszowi.
Cześć, chciałem dzisiaj pokazać, w jaki sposób można rozwiązać zadanie, które Malina rozwiązała jedną metodą, jakąś metodą inną, jakimś innym sposobem, być może nawet bez znajomości bardziej zaawansowanych funkcji. Postaram się policzyć średnią wartość z tego zestawu z każdego wiersza w taki sposób, żeby nie uwzględniać wartości skrajnych, czyli poza wartością najmniejszą i wartością największą. Zrobimy to w następujący sposób. Użyję tutaj zwykłej funkcji suma, którą podsumuję sobie wszystkie te wartości, a następnie od tej sumy odejmę wartość najmniejszą spośród tego samego zestawu i odejmę wartość największą spośród tego samego zestawu. Czyli tym sposobem sumuję wszystko poza wartościami skrajnymi. Teraz dzielę tą sumę przez wartość, jaka zostanie zwrócona z funkcji ile liczb. Ta funkcja policzy mi, ile w zadanym zakresie jest komórek z liczbami. W związku z tym, że interesuje mnie ta wartość, ale pomniejszona o ilość komórek, gdzie wartość jest najmniejsza i największa, czyli pomniejszona zawsze o 2, to tutaj na końcu pomniejszam sobie tą ilość komórek o 2. Czyli w tym przypadku będę sumował wszystkie wartości poza wartościami najmniejszą i największą i dzielił tą sumę przez to, ile liczb jest, minus 2, tak żeby nie obejmować również tej największej i najmniejszej wartości. Gdybym tak to zostawił, niestety dzielenie zostanie wykonane przed odejmowaniami, dlatego też muszę jeszcze zadbać o nawiasy w odpowiednich miejscach. To, co znajduje się tutaj, obejmę w nawiasy i podzielę przez wynik tego odejmowania, również wzięty w nawiasy. I mamy już wynik zgodny z tym, co pierwszy sposób pokazywał. Natomiast, żeby wyniki były identyczne, ustawię jeszcze takie samo zaokrąglenie, jakie ustawiła Malina, czyli użyję funkcji zaokr do zaokrąglenia tej wartości do dwóch miejsc po przecinku. Przeciągam formułę w dół. Wybieram tutaj przeciąganie bez formatowania, aby obramowania mi się nie poprzenosiły. I to wszystko. Drugie rozwiązanie tego samego problemu, wyniki są identyczne. Dzięki.